Nie ma się z czego śmiać, bo Polacy, ta przestrzeń wolności, jak widzimy, zawęża się w tym kraju. Niedługo już Polacy nie mogą w sposób wolny dla siebie demonstrować w miastach pod polskimi flagami i nie robić niczego zdrożnego i nie mówić niczego zdrożnego, a organizatorzy tych demonstracji, wobec których akurat, którzy zostali zatrzymani, wobec których jestem głęboko krytyczny, ale to jest rozmowa, temat na inną rozmowę, są w sposób skandaliczny aresztowani na 3 miesiące, co jest hańbą i jakby kolejnym, kolejnym, kolejnym potwierdzeniem, czym jest ta nierzeczywistość, czym jest ta nieprawda o nazwie Trzecia Polin. Tak naprawdę tym aresztem dla organizatorów demonstracji w Kaliszu, adresatem tego przekazu ze strony tej niewładzy, no nie będziemy tutaj, ja 4 książki i wiele set filmów nagrałem, wystąpień, czym jest ta władza, to nie będę się powtarzał, bo to bicie piany w tym momencie. Ale jakby adresatem jasnym i wyraźnym przekazem w całej tej historii jesteśmy my. Oni mówią do nas po Kaliszu i to zgodnie, jak wszyscy widzimy. Od Radia Maryja wszyscy się z oburzeniem zatrzęśli i wszyscy pobiegli, kapcie gubili, <laughs> wyrywali sobie w ogóle miejsce w pierwszym rzędzie, żeby wystąpić na tych akademiach przyzwoitości, bo zawyli ze świętego oburzenia, bili się dłońmi po głowach, rwali rytualnie na sobie ubrania i mówili, no ci Polacy zapomnieli o tym, że nie mają prawa mówić tego, co myślą i mówić tego, co czują, ponieważ ta ziemia jest nasza, a nie tych Polaków. I my im tego zakazujemy. I to jest jasny przekaz po Kaliszu. To widzieliśmy. To widzieliśmy. I to trzeba sobie jasno i precyzyjnie powiedzieć. Nie będę wchodził w szczegóły już polityczne dotyczące i tych osób, i całego tego zjawiska. Mogę to rozwinąć w swoim czasie, nie ma z tym żadnego problemu. Prawda jest taka, że widok Olszańskiego, który był prowadzony w kajdankach, nikogo nie cieszył.
I po raz kolejny, bo to nie jest pierwszy raz. Bo to nie jest pierwszy raz. Wymiar sprawiedliwości w tym kraju jest, jak wszyscy wiemy, jedną wielką szopką. Jest jedną wielką szopką. Kto miał do czynienia z procesami, z sędziami, z prokuratorami. Ja mam proces tam w styczniu, to on się toczył już 4 lata, mój Boże. 4 lata jak dla brata. Pani Afchazji Kozłowska skazała mnie na 9 miesięcy bez wyrokiem nakazowym. Nie wiedziałem, że coś takiego jest. Druga pani sędzia, która prowadziła dalej proces, powiedziała, ale tu nie ma żadnych powodów, żeby go skazać. Do prokuratury mówcie i weźcie i zobaczcie, no to normą jest. To każdy z nas wie, czym jest sąd i czym jest prokurator na terytorium przemarszu. Jest to całkowity upadek i degeneracja. W związku z tym widok Olszańskiego, prowadzonego specjalnie upokarzanego we wszystkich mediach, w kajdankach, jest hańbą dla tych, którzy nie rozumieją słowa hańba. Mówię tutaj o władzach terytoriów przemarszu, dlatego że wy, mówię teraz do rządzących, wy nie takie grzechy macie na swoim sumieniu. Grzech podstawowy jest taki, że wy codziennie, sumiennie, sumiennie, z całego serca sprzedajecie Polskę. I najlepsze jest to, że myślicie i jesteście przekonani, że nic wam się nie stanie. Hańbą było to, że Mateusz Piskorski był bodajże poprawcie mnie, ile? 3 lata siedział w więzieniu?
16 do 19 roku.
Tak jest. To było hańbą, wyrażałem to swoje skromne zdanie u Rafała Mossakowskiego swego czasu. I to jest hańba. To była zwyczajna hańba, był więźniem politycznym. Tu mamy do czynienia przede wszystkim mamy do czynienia, jeżeli chodzi o aferę, o skandal kaliski, z próbą <laughs> zamknięcia Polakom ust. Ja mogę nie zgadzać się z Olszańskim, mam swoje krytyczne zdanie a propos Olszańskiego, ale na miły Bóg, nazywajmy rzeczy po imieniu. Ci ludzie, którzy tam przyszli, to jest duży ruch. To jest duży ruch i uderzenie, i to jest duży ruch, to są wiele środowisk. Ci ludzie, którzy przyszli i którzy tam nie tylko na tej demonstracji występowali. To są ludzie, którzy chcą wolnej Polski.
To są ci ludzie, którzy chcą po prostu uczciwej Polski. To są ludzie, którzy chcą kraju, który jest szanowany na arenie międzynarodowej. To są ci ludzie, którzy chcą kraju, który jest oparty na jasnych, uczciwych relacjach społecznych, a nie otoczony przez całą sieć brudnych wspólnot. To są ludzie, którzy mają prawo czuć się rozgoryczeni, skrzywdzeni, ale przede wszystkim są już wściekli na to, że żyją w totalnej nieprawdzie, w totalnym zakłamaniu, które zostało zbudowane po 1989 roku w tym kraju. Przez wszystkich łotrów, którzy byli na pierwszych łamach gazet, siedzą w pierwszych rzędach, jak ci w synagodze i pokazują, że wrzucają najwięcej do kasy w Sejmie, w Senacie. To są ci ludzie, którzy mają dość układów i brudnych wspólnot w samorządach. Przecież wy to tutaj wszystko wiecie w Radomiu. Bracia i siostry. Przecież my to wszystko wiemy. I oni, reagując w ten sposób, zareagowali całkowicie nieadekwatnie i haniebnie wobec organizatorów demonstracji kaliskiej, także z tego powodu, że zrozumieli, że dynamika jest już duża. I zrozumieli, tak jak z Międlarem, wobec którego jestem krytyczny i w ogóle zaczęto księdza Jacka Międlara niszczyć wtedy, kiedy zorientowano się, że nie, że mówi takie albo inne rzeczy. Nie, nie, to jeszcze, ale zobaczyli, że zaczyna budować ruch oddolny, który zaczyna wychodzić na ulicę, bo oni czują się zagrożeni wtedy, kiedy widzą, że na rynku w Kaliszu powiewa zbyt dużo polskich flag. A oni tego nie znoszą. I zobaczcie, jak się fantastycznie wszystko odkrywa. Jak wszystko jest pięknie widoczne. Nam akurat nie jest potrzebne zrywanie masek, bo my wiemy, co kto za tą maską ma. Przestrzeń wolności zawęża się i będzie miała charakter postępujący, bo całe zjawisko króla Dawida XIX, wielkiego resetu, wielkiej narracji, czyli wielkiego terroru, będzie rozwijane jeszcze w przyszłym roku. I o ile chciałem zakończyć swoje spotkanie, zrobiłem dygresję a propos Kalisza, bo czuję taką powinność i mówi przeze mnie sumienie i głos wolnego Polaka. Jeszcze raz powtórzę, mówi to osoba głęboko krytyczna wobec Olszańskiego.
Nie wobec ludzi, którzy za nim idą. Bo to są w większości wypadków normalni, przyzwoici, uczciwi, chcący dobrze dla Polski patrioci. Normalni ludzie. Normalni ludzie. Na miły Bóg. Wzięli nóż rytualny i ścieli. Myślą, że takim cięciem jednym cięciem jednego noża da się to zdławić, zdusić, może gdzieś poeskalować, zobaczyć, jak zareagują. Głowę ścieli, to zobaczymy, jak będą ci dranie tak myślą. Zobaczymy, jak oni sobie teraz dadzą radę. Muszą robić rozsądnie, działać rozsądnie i ze spokojem. Jest w was siła. To ujrzeliście. Oni się tego boją. To zobaczyliście. 3 miesiące aresztu? Przecież oni zrobią wszystko, żeby Olszański bardzo długo nie wyszedł z aresztu. Bardzo długo. Oni go nie wypuszczą. Ten człowiek obrażał mnie publicznie, bo krytycznie wypowiadałem się na jego temat, ale polityka polega także na tym, aby nie tylko wznosić się ponad podziałami, ale także, żeby nazywać rzeczy po imieniu. Z moją rolą społeczną, tak skromną z moją rolą społeczną, tak ją pojmuję, między innymi jest mówienie tak, tak, nie, nie. I wcale mi nie było do śmiechu i żal mi było przede wszystkim tych ludzi, którzy byli w Kaliszu, kiedy widziałem Olszańskiego prowadzonego w kajdanach. Do suki. I oni chcą uczyć demokracji Mińska i Rosji. I Rosję. Ci, którzy Polakom, zwyczajnym ludziom, zatykają usta opresją i przemocą. I nazywajmy rzeczy po imieniu. Robiła to Platforma Obywatelska, robiło to SLD, robiła WS. Nie ma znaczenia. Teraz akurat z nadania waszyngtońsko-berlińskiego jest spisek. To tyle chciałem powiedzieć, moją dygresję. Przepraszam, że odszedłem od tematu granicy polsko-białoruskiej, ale uważałem za swój obowiązek jako osoby publicznej zabrać głos w tej sprawie, ponieważ jest zbyt ważna i dotyka zbyt wielu osób. To nie jest margines. Ja nie chcę, nie będę teraz tutaj w ogóle, to nie jest czas na to, że możemy zrobić kiedyś sobie oddzielne spotkanie na temat w ogóle dynamiki politycznej, oczekiwań Polaków. To jest też, tych osób jest bardzo wiele w Polsce, różnych stowarzyszeń, które na swój sposób próbują się konsolidować. Często są pogubione, często szukają liderów na oślep. To zrozumiałe, to jest ludzkie. Ja nie krytykuję tego. Nawet spośród tak zwanych kamratów. Faktem jest, że smok się zorientował, że wyrosło mu, bo oni śpią, pamiętajcie, że oni śpią, że wyrosło mu z boku zbyt wielu Polaków, którzy mają czelność wyjść na rynek jednego z polskich miast z flagami. I nie mówię tutaj o tym lewym Marszu Niepodległości, na którym nigdy nie byłem i gardziłem nim, bo wiedziałem, że to jest kanalizacja, to jest McDonaldyzacja, pamiętajcie. McDonaldyzacja uczuć patriotycznych. To PiS w tym się specjalizuje. Od Cenckiewiczów, przez tych wszystkich cwaniaków od patriotyzmu. To jest McDonaldyzacja polityki, patriotyzmu, postrzegania naszej przeszłości przez pryzmat właśnie sanacji, przez pryzmat tej poprawnościowej polityki historycznej. Józef to Bartosiak, Cenckiewicz, to wszystko to są barany. Ziuk, 39 to wiecie, no nie mieliśmy wyboru, no bo, ale walczyliśmy, <laughs> znów first to fight, no i tego typu farmazony, które zawsze kończyły, tylko te gnoje zapominają, te gnoje od polityki historycznej zapominają, że zawsze są koszty takiej polityki. Chcecie wiedzieć, jakie to są koszty? To ja wymienię bardzo szybko. I rzucę w twarz tym Cenckiewiczom, tym Bartosiakom, który zaszczepiony, wykleszczony, z maseczką, po domu chodził z maseczką, prowadzi Polaków na bramę smoleńską, to wy wiecie, wam nie muszę tłumaczyć, że mamy do czynienia i oni to wiedzą, z rzeczywistością i z nierzeczywistością. My jesteśmy rzeczywistością, oni żyją w nierzeczywistości. Myślą, że są silni, bo przestrzennie jest ich więcej i dlatego wściekają się, że ci ludzie z rzeczywistości, ci ludzie między innymi z Kalisza, nagle mają czelność powiedzieć na razie cienkim głosem, ale już słyszalnym. My tu jesteśmy, to my Polacy, zobaczcie, jeszcze nas nie zatłukli, jeszcze nas nie zabili. Oni zrobią wszystko w tym momencie i to widzieliśmy, żeby zatłuc to. Pokazać Olszańskiego w kapciach. Ale rechot. Bardzo śmieszne to było. Jak go wyprowadzają w dresach z domu. Nie chcę używać zbyt dobrych i populistycznych określeń, ale tam, w tych dresach i w kapciach, to był każdy z was.